Pan profesor Roman Lorens. Czy w szkole musi wiać nudą? Dlaczego system edukacyjny ubezwłasnowolnia uczniów i nauczycieli? I dlaczego kreatywność jest karana? Już za chwilę odpowiem na nie tylko te pytania. Zapraszam.
Byliśmy świadkami kilku fantastycznych wystąpień. Szczerze powiedziawszy, zastanawiam się, co teraz powiedzieć, bo to, co miałem powiedzieć, już zostało dzisiaj powiedziane. Wpadłem na genialny pomysł, może porozmawiamy o konstytucji. Wiem, że mam tutaj swój fan klub konstytucyjny. Wczoraj było po niemiecku, wczoraj było po niemiecku, dzisiaj będzie zdecydowanie po polsku. Proszę Państwa, tak naprawdę żyjemy w bardzo ciekawych czasach, dlatego że podstawową, podstawowym zadaniem edukacji, podstawowym zadaniem szkoły to jest przygotowanie Was, młodych ludzi, do życia w przyszłości. Ale musimy się zastanowić, jaka ta przyszłość będzie. Jeżeli dzisiaj dziecko idzie do szkoły, to w roku dwa tysiące siedemdziesiątym piątym przejdzie na emeryturę. Czy jesteśmy w stanie przewidzieć, jak będzie wyglądał świat w dwa tysiące siedemdziesiątym piątym roku? Tak naprawdę nie wiemy, jak będzie świat wyglądał za rok, dwa czy trzy. Nikt tego nie wie. Postęp technologiczny jest tak oszałamiający, że nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić. Mówił o tym Daniel. Pierwszy komputer w latach czterdziestych ważył ponad trzydzieści ton. Wyobraźcie sobie trzydzieści ton i dzisiaj wasze smartfony, które ważą, nie wiem, sto dwadzieścia gram. Daniel mówi, że tak, jeśli nie pomyliłem. Jak przygotować się do życia w tym świecie? To jest praktycznie niemożliwe. A szkoła to robi. To jest dla mnie totalny fenomen, bo tak naprawdę szkoła przygotowuje ludzi do życia, przygotowuje do rozwiązywania problemów, o których nie ma bladego pojęcia, za pomocą narzędzi, które pewnie jeszcze w ogóle nie zostały wynalezione. Nauczyciele to bardzo mądrzy ludzie są, jeżeli was tego uczą. Wiem, bo jestem nauczycielem. Więc co jest tak naprawdę dzisiaj potrzebne w szkole, nie tylko w polskiej szkole? Jest bardzo wielka potrzeba kreatywności. O tym też dzisiaj już kilka razy słyszeliśmy. Nie ma takiego przedmiotu jak kreatywność. Ja osobiście bardzo żałuję, bo uważam, że dzisiaj nauka kreatywności powinna być tak samo poważnie traktowana jak nauka matematyki, języka polskiego czy języka obcego. Bo tylko osoba, która jest kreatywna, potrafi odnaleźć się w świecie, do którego tak naprawdę szkoła go nie przygotuje. Bo nie wie, bo nikt tego nie wie. Sekretarz Nauki Stanów Zjednoczonych powiedział, że dziesięć najbardziej poszukiwanych zawodów na świecie jeszcze nie istnieje. A my was do tego przygotowujemy.
Będziecie pracować w tych zawodach. Kacper o tym mówił, że pewnie za parę lat nikt nie będzie używał długopisa. Zapomnijmy o tym. Już dzisiaj odgrywa niewielką rolę w naszym życiu. W większości z nas. To są oczywiście osoby, dla których komputery i nowa technologia nie istnieją. No ale to jest tak trochę, jakbyśmy udawali, że koło też nie zostało wynalezione. A koło jest. Więc nie udawajmy też, że nie ma nowej technologii. Ona jest, jest bardzo mocno obecna w naszym życiu. Ale kreatywność jest naprawdę czymś niezwykle istotnym i czymś, czego bardzo mi brakuje w naszym systemie edukacji. Opowiem Państwu taką historię, którą przytoczył Sir Ken Robinson, znakomity znawca edukacji, znakomity mówca, zresztą mój wielki guru. Opowiadał taką historię o pewnej dziewczynce, która miała pięć czy sześć lat. I na lekcji rysunku dzieci rysowały różne rzeczy. No ktoś tam rysował sobie samochód, pani chodzi, sprawdza, podchodzi do chłopczyka, co ty rysujesz? Mamusię. Uuu, mamusię, no to jakaś kosmita, no ale mamusia. Przychodzi do dziewczynki i mówi, a ty co rysujesz? Ona mówi, Boga. Pani się tak trochę zamyśliła, mówi, no ale to wiesz, to nikt nie wie, jak Bóg wygląda. No co dziewczynka? To za minutę będą wiedzieć. To jest kreatywność. I teraz zobaczcie, ja jestem w stanie się założyć, że wy, będąc w przedszkolu, gdybyście otrzymali takie polecenie, narysujcie Boga, zrobilibyście dokładnie to samo, co ta dziewczynka. No tak, nie wiem, jak Bóg wygląda, ale za minutę świat się o tym dowie. Jak go narysuje. Minęło parę lat. Skończyliście szkołę podstawową, gimnazjum, do którego nie chodziliście, ale skończyliście. To jest taki fenomen tego systemu edukacji. No bo uwzględniliście fakt, że nic nie pamiętacie z gimnazjum, to ja podejrzewam, że nie mogliście tam chodzić. Przyszliście do liceum. I wyobraźcie sobie siebie samych dzisiaj, gdybyście dostali do ręki kartkę, gdybym poprosił, słuchajcie, narysujcie Boga. U, a w której osobie? A, a jakiego Boga? Słuchajcie, za co zaczyna się? Zaczynamy myśleć, zaczynamy kombinować i tym samym zabijamy kreatywność. Bo na czym polega kombinacja szkolna? Otóż polega na tym, że po pierwsze się boję, że udzielę złej odpowiedzi, bo za to jest kara w postaci e, złej oceny, albo że się ośmieszę. Coś, co było zupełnie obce dzieciom w przedszkolu. Kiedy wszyscy chcą występować w przedstawieniu, każdy chce być cudownym motylkiem, będzie biegał po scenie, bo jest motylkiem. Kto dzisiaj chciał być motylkiem na tej scenie? Ty jesteś zajączkiem, a nie motylkiem. To się nie liczy. Sam zostaję motylkiem, takim dość dobrze odżywionym, ale motylkiem. Sam będę motylkiem. Więc zwróćcie Państwo uwagę, tak naprawdę potrzeba kreatywności jest ogromna w naszej szkole. Znaczy nie tylko w naszej, ale w całym, w całym systemie mm, edukacji. Gdzieś ta radość tworzenia została, została zabita. Więc uczymy się, pozbawiając się w naturalny sposób tej kreatywności, a czeka nas bardzo piękne życie. Mój drugi guru, o którym muszę wspomnieć, bo bardzo go lubię, Ian Pearson, który jest futurologiem British Telecom.
Kapitalna robota, ja mu normalnie zazdroszczę. Czym się zajmuje futurolog? Przewiduje przyszłość. Przychodzi chłop do roboty, wypija kawę i duma, co będzie za dziesięć lat. I oni mu za to płacą. Życzę wam takiej pracy. Ja bym zresztą powiedział tak, i to mnie akurat cieszy, bo ja dożyję tych czasów. W dwa tysiące dwudziestym roku, to już jest tuż, tuż, sztuczna inteligencja otrzyma Nagrodę Nobla. To może być coś naprawdę fascynującego. Bo to życie, które nas czeka, będzie z całą pewnością bardziej dziwne niż to, które jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, kształtując obraz tego życia chociażby na przykładzie filmów science fiction. Jeżeli oglądaliście Star Treka i pamiętacie ten pokład Star Treka, to myślę, że to życie będzie dużo bardziej cudowne niż to, które zobaczyliśmy z pokładu Star Treka. Ale tak naprawdę nie wiemy, jakie to życie będzie. Nie wiemy tak naprawdę, co nas czeka, ale musimy się do niego przygotować. Właśnie rozwijając nasze talenty, właśnie będąc osobą kreatywną. Zwróćcie też uwagę, że kreatywność pomaga nam się rozwijać, pomaga nam spotkać innych ludzi i tym samym pomaga nam się wzbogacać. Słyszeliście dzisiaj o takim medium społecznościowym jak Facebook. Tak naprawdę Facebook to nie tylko komunikator, gdzie się wymieniamy zdjęciami, ale również to jest miejsce, i to jest też fantastyczne w dzisiejszej edukacji, gdzie możemy tworzyć i dzielić się wiedzą. Tworzyć i dzielić się wiedzą. Jeżeli wchodzicie, a wchodzicie na nasz fanpage School Busters, to wiecie, jak to wygląda. Wasi koledzy piszą teksty, które wy komentujecie, które wy lajkujecie, które wy czytacie. Uczycie się. Nawet jeżeli robicie to w sposób nieświadomy, niezorganizowany, czyli w sposób nieformalny, ale się uczycie. Podobnie jest z naszym blogiem. Patka mówiła, że mamy no dzisiaj już prawie czternaście i pół tysiąca wejść. Zaczynaliśmy od zera. Pierwsze posty pojawiły się w połowie stycznia. Obawialiśmy się. Obawialiśmy się, bo to jest blog otwarty. Na ten blog wchodzą ludzie z całego świata, dosłownie, bo mam statystykę wejść. Co się okazało po dwóch miesiącach? Jesteśmy nie tylko notowani na liście blogów Centrum Edukacji Obywatelskiej. Mamy swoje miejsce na top liście blogów w Polsce. To było możliwe tylko dzięki temu, że zebrała się grupa ludzi, która potrafiła rozwijać swoje talenty, tworząc sieć kreatywności. To jest prawdziwa spirala kreatywności. Jedna osoba nie byłaby w stanie wypromować bloga, który osiągnął taki pułap wejść. Nie jest to możliwe. To jest możliwe tylko i wyłącznie dzięki temu, że grupa ludzi pracuje razem, pracuje wspólnie. Wyobraźcie sobie teraz, co by się działo, gdyby takich grup w szkole było więcej. Nas jest dziesięć osób. dziewięć. Porywa dziesięć. Patka przyszła, jest dziesięć.
A wyobraźcie sobie, gdyby ta grupa liczyła sto osób. Co można wtedy zrobić? Naprawdę dużo, dużo więcej. Czy trudno jest dzisiaj być kreatywnym? Nie, to nie jest trudno. Dzisiaj tworzenie i współdzielenie się wiedzą jest rzeczą bardzo prostą. To, co mówili wasi koledzy, nie było sztuczne. Oni to robią. To są ich fascynacje, to są ich zajęcia. I to jest dla mnie najwspanialsze, że ich kreatywność wynika z potrzeby dzielenia się swoimi fascynacjami. Bo to jest naturalne. A nie ma nic piękniejszego niż to, co jest naturalne. Udało nam się zbudować taką sieć ludzi, którzy są skupieni wokół tego bloga, ludzi, którzy potrafią się z nami dzielić, bo nie tylko my się dzielimy wiedzą, ale wszystkie komentarze, które się pojawiają na blogu, one również dokładają swoją cegiełkę wiedzy do tego, co my robimy. I to jest coś zupełnie fascynującego. Wiem, bo już wczoraj rozmawiałem na ten temat w Warszawie, w C E O, będziemy prowadzić tego bloga w przyszłym roku. Więc zapraszamy na niego. Będą na pewno, znaczy będziemy go prowadzić do czerwca, więc się absolutnie teraz mm, nie żegnamy. Ale ten blog będzie istniał, bo jest taka potrzeba, bo to, co osiągnęliśmy, jest naszym wielkim sukcesem. I chciałbym teraz ludziom, dzięki którym możecie tego bloga czytać, możecie na tego bloga wejść, dotrzeć do fantastycznych materiałów. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Ania. Bardzo serdecznie dziękujemy. Asia. Pia. Beatka. Jest Beatka. To jest Beatka. Kacpi. Krzysztof. Miłosz. Daniel i Patka. Dziękujemy bardzo, dziękuję bardzo za to, że dzisiaj przyszliście tutaj dla nas i zapraszamy na bloga. Relacja z dzisiejszego spotkania również znajdzie się na blogu i na YouTubie. Będzie można jeszcze raz zobaczyć te wszystkie fantastyczne wystąpienia. Już dzisiaj zapraszamy. Dziękujemy.